Witajcie moi drodzy w kolejnym materiale wideo. Tym razem produkt dobrze już znanej na kanale firmy Ostark. Był tutaj już gdzieś tuner DVB-T, podlinkuję Wam go gdzieś u góry. Dzisiaj model bardziej zaawansowany, chociaż może starszy, Ostark AS2X Combo. Jest to tuner, który integruje w sobie standard DVB-S, S2, S2X i DVB-T, T2 i DVB-C, czyli tuner do telewizji kablowej, telewizji cyfrowej, telewizji naziemnej, jak również do telewizji satelitarnej, czyli all in one. A więc nie przedłużając, zapraszam do materiału. Pudełko takie, do jakiego przyzwyczaił nasz Ostark, czyli foliowane, tekturowe, a na nim zbliżenie do tunera, prosta konstrukcja z wyświetlaczem, do tego pilot chyba nieco w starszej technologii niż, nieco starszy niż w modelu DVB-T, który niedawno testowałem. Wsparcie dla rozdzielczości do Full HD, wsparcie dla kodeka H265 HEVC. Oczywiście port HDMI musiał się znaleźć i mamy wspierane funkcjonalności Time Shift, odtwarzanie mediów, oczywiście Wi-Fi również tutaj jest, HDTV, YouTube, porty USB i standard przesyłania bezprzewodowego DLNA. Ścianka, informacja o pełnej kompatybilności z DVB-S2X, T2 i C, czyli głównymi standardami, jeżeli chodzi o przesyłanie telewizji kablowej naziemnej i satelitarnej. Wspiera zarówno telewizję SD, jak i HD, kodeki 2, MPG2, MPG4, H265 HEVC i wsparcie do 1024, czyli do Full HD. <clears throat> Funkcja szukania. Jest tutaj również informacja o 2000 transponderów i 4000 kanałów. To chyba jeżeli chodzi o DVB-S. Informacja o cyfrowej modulacji, którą wspiera w zakresie pracy od 950 do 2150 MHz.
Mamy informację o szybkim wyszukiwaniu, wybieraniu kanałów w zasadzie i o tym, że wspiera różne aspekty, gdyby ktoś miał starszy telewizor. USB 2.0, niestety nie 3.0. I jeszcze mamy informację o telefonicznym odtwarzaniu. Made in China oczywiście produkt. Słuchajcie, druga strona to jest w zasadzie powtórzenie strony pierwszej, więc tutaj pozostaje nam tylko otworzyć opakowanie, <clears throat> a w nim mamy instrukcję obsługi razem z informacją o pilocie w kilku językach. Mamy zasilacz. Zasilacz jest o mocy 12 W. Nie wiem, czy będziecie to widzieć. Otrzymujemy oczywiście w zestawie również baterię już tradycyjnie dla Ostarka. Brawo producent. O tunerze może za chwilę. Mamy jeszcze dwa ciekawe dodatki. Kabel HDMI też tradycyjnie. Po raz kolejny brawo dla Ostarka za bogaty zestaw sprzedażowych. I w tym zestawie otrzymujemy, słuchajcie, antenkę MT7601. Ona jest, jak się domyślam, do Wi-Fi na port USB i w ten sposób będziemy mieli dostęp do internetu. Mamy też pilot. Jeżeli chodzi o pilota, to jest on sporawy. Jest to dosyć klasyczna konstrukcja, więc no tutaj pilot niestety najnowocześniejszy, przynajmniej z wyglądu, nie jest. Jest spory, plastik solidny, ale dosyć twarde klawisze. Bardziej podoba mi się ten pilot do DVB-T2. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, to mamy tutaj strefę kanałów, włącznik, wyłącznik, wyciszanie, strefę playback, klawisze funkcyjne i strefę numeryczną. Teraz sam główne urządzenie, czyli tuner ofoliowany, słuchajcie. Tutaj mamy wyświetlacz, logo Ostarka i nazwę modelu. Z boku plomba. W środku widać płytkę drukowaną, ale widać też, że jest sporo otworów wentylacyjnych, na dole również, co może dobrze wróżyć, jeżeli chodzi o chłodzenie. Porty. Port satelitarny, port antenowy, wyjścia audio, <clears throat> HDMI, Ethernet, USB i zasilanie. Mamy również elementy montażowe na ścianie. Możemy w ten sposób sobie zawiesić cały sprzęt gdzieś za telewizorem, jeżeli ktoś ma takie życzenie. Z boku jeszcze mamy drugi port USB, bo tutaj jest jeden.
Tutaj mamy port USB numer 2 i kanały następny, poprzedni i włącznik, wyłącznik samego urządzenia. Na plus mamy nóżki, które pozwolą nie rysować powierzchni, na której będzie stał tuner.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o odbiór kanałów, to od tego zacznijmy może, no to jest najistotniejsze. Kanały są, słuchajcie, świetnie odbierane. Tutaj mamy odbiór satelitarny, kanał Explorer HD Channel i jest on, jak widać, naprawdę wysokiej jakości. Nie mam do czego się w zasadzie przyczepić, jeżeli chodzi o jakość tego kanału. Obraz to jest żyleta jak na HD. Szybkość przełączania kanałów, jak widać, satelitarnych też jest bardzo dobry. To jeżeli chodzi o, słuchajcie, satelitę, chociaż można je mieszać razem z kanałami również naziemnymi. Możemy też wybierać sobie tutaj kanały wszystkie naziemne. No i w tym momencie mamy kanały naziemne. Jeżeli chodzi o telewizję naziemną, też przełączanie kanałów, słuchajcie, trwa, przepraszam, dosłownie chwilkę. Bardzo szybko przełącza kanały. Tutaj mamy kanały również oczywiście skodowane, nie kodowane, tylko przepraszam, z HEVC, więc one są wysokiej jakości. Samo przełączanie trwa szybko. Mamy informację o, słuchajcie, jakości. No tutaj TVN akurat dzisiaj mi gorzej odbiera, ale to jest normalne ostatnio. A dzisiaj jest pogoda dosyć słaba. Mamy siłę sygnału, jakość sygnału. Nie mamy tylko niestety paska postępu. Dla niektórych będzie to wada, dla mnie nieszczególnie. Mamy dużo informacji, słuchajcie, poza tym. Mamy informację o tym, jakiej jakości jest sygnał nadawany. Jeszcze raz Wam się postaram to pokazać. Mamy informację o sile sygnału, jakości sygnału, jak również informację o tym, w jakiej rozdzielczości jest nadawany, czy ma dodatkowe funkcjonalności, jaki jest kodowany dźwięk, jaki jest kodowany obraz. Więc tutaj do tego też zastrzeżeń mieć nie mogę. Przejdźmy może do głównego menu. Słuchajcie, a główne menu wygląda w ten sposób. Jest podzielone na kilka sekcji. Mamy tutaj listę kanałów. I tak jak powiedziałem, są tutaj już do wyboru kanały telewizyjne, jak również satelitarne. Ja łapię też czeskie kanały, natomiast one dzisiaj odbierają średnio. Zobaczmy, jaki jeden z nich odbiera. To wszystko zależy oczywiście od jakości sygnału, od pogody, od wiatrów. No niestety mam je w liście, ale odbierają słabo. Dużo lepiej odbierają polskie kanały. Jak widać, mamy też oznaczenie, czy jest w HD, czy też nie.
Telewizja regionalna. Mamy też Warszawę. Też odbiera. Ale tutaj akurat są pewne zakłócenia. Mamy TVP Kobieta. No dzisiaj pogoda jest nie najlepsza, więc te kanały średnio niektóre łapie. To jest niestety specyfika telewizji naziemnej, szczególnie DVB-T2. Słuchajcie, jeżeli chodzi o funkcje sieciowe, to mamy tutaj Network Configuration, czyli możemy skonfigurować przez Wi-Fi, bądź 3G, bądź LAN sieć. Natomiast znalazłem ciekawy błąd. No tutaj niestety w przypadku sieci Wi-Fi nie można wpisywać haseł z cyframi. Po prostu nie ma takiej opcji niestety. Więc musimy posiłkować się zmianą hasła bądź też połączeniem kablowym. Mamy tutaj też taką opcję LAN. Ja mam wyłączony w tej chwili. Oczywiście możemy posiłkować się kablem, wtedy nie ma najmniejszego problemu i możemy już wtedy korzystać z Network Configuration, wybierając LAN. I tutaj mamy ustawienia, możemy się łączyć. Mamy status Connect i korzystać na przykład z aplikacji sieciowych. Tutaj mamy do wyboru, będzie to YouTube, w wersji oczywiście bardzo okrojonej, natomiast jakość samego odtwarzania wideo powinna być niezła. Zaraz to sprawdzimy. Ładuje się. No jeżeli chodzi o jakość wideo, nie można mieć zastrzeżeń, ale sama jak widać wyszukiwarka jest mocno, słuchajcie, prosta. DLNA, tutaj dużo mamy tłumaczenia, dużo mamy arabskich krzaczków, nie mamy tłumaczenia na angielski, więc szkoda. I mamy jeszcze SAT-IP. Tutaj mamy część przetłumaczenia na angielski, ale widać, że możemy opcję włączyć, wyłączyć, też wyskakują arabskie krzaczki. Generalnie funkcje mało przydatne. IPTV, jeżeli korzystamy któryś z tych systemów Xstream lub też z customowej listy IPTV, możemy to podłączyć. Stalker VOD, nie wiem co to jest, i Stalker IPTV też nie wiem. Wolę nie znać tych serwisów, ale być może niektórzy z Was z nich korzystają.
Mamy też online updates, możemy sprawdzić. Z tego, co widzę, mamy wersję czwartą, a nowszej nie ma. Możemy też oczywiście ręcznie wgrać plik, jeżeli go podepniemy, podbierzemy ze strony producenta. Jak widać, jest jeszcze trochę rzeczy do nadrobienia, jeżeli chodzi o software w aktualizacjach. Z takich ciekawszych funkcji mamy jeszcze oczywiście wybór języka, pierwszy dźwięk, drugi, język napisów, teletekstu, ustawienia audio-wideo, system auto, NTFS, NTSC i PAL również, wideo rozdzielczość z przeplotem 1080 to jest max, jaki oferuje ten tuner, format wideo 16:9, efekty wideo chyba dotyczą przechodzenia między kanałami. Mamy do wyboru standard, a nie, przepraszam, to są kolory, słuchajcie. Ja dam standard albo domyślny. Audiodeskrypcja, słuchajcie, wyłączona bądź włączona, można włączyć. Audiodeskrypcja, volume offset. Tutaj możemy wybrać chyba czas i wyjście audio out. Mamy do wyboru BSC albo LPCM, więc wybór dosyć wąski. Ustawienia czasu lokalnego, ochrona rodzicielska, gdyby ktoś chciał wprowadzić hasło, ustawienia OSD i tutaj będziemy mieli chyba czas wyświetlania napisów, przeźroczystość menu, możemy wybrać również do 40. Może ustawmy sobie 30, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Możemy też organizować ulubione, a ulubione możemy sortować wobec, jest zdefiniowanych 8 list plus dodatkowe favorite, więc trochę tego jest. Lista satelit, słuchajcie, <clears throat> to jest istotne, to już tu możemy wybierać satelity i jakie sobie ustawimy. Ja wybieram Eutelsat, Hotbird. Do tego wybieram jeszcze oczywiście Astrę jedną, Astrę drugą i polecane ostatnio MonacoSat. Możemy wybierać, tutaj wybieramy listę kanały telewizji naziemnej, mamy automatyczne wybieranie, wybieranie ręczne, wybór kraju. Niestety nie mamy Polski, mamy Włochy i chyba najbardziej zbliżone są do Polski, Maroko, Peru, Rosja, Singapur, Hiszpania, Argentyna, Australia, Austria, Brazylia, Chile, China, England, France, Germany, Hong Kong, India, Irlandia i właśnie Włochy. Ja wybrałem Włochy i to mi w zasadzie załatwia polski zakres. Możemy oczywiście wzmacnianie sygnału anteny włączyć LCN. Proponuję wyłączyć, jeżeli chcecie sortować ulubione, bo blokuje. Antena Power Check można wyłączyć, czyli sprawdzanie mocy anteny i tylko wolne kanały bez kodowanych. To zawsze się przydaje. Mamy też menu z telewizją kablową, bo jest to też tuner DVB-C. Możemy wyszukiwać auto, bądź też full, pełny zakres. Ja nie mam w tej chwili telewizji kablowej, więc tego robić nie będę. Mamy też informację o modelu, wersja sprzętowa, programowa. Możemy resetować do ustawień fabrycznych. Jeżeli podłączymy do USB flasha, to możemy update'ować również ręcznie oprogramowanie. Tutaj dostęp warunkowy, nie mamy smart carda włożonego, więc ja tutaj żadnych kodowanych stacji w tej chwili nie będę w stanie odebrać. I bonus w postaci gry. Mamy dwie gry. Jedna to Othello. Możemy sobie wybrać czarne bądź białe i grać, słuchajcie. A druga gra to dobrze znany wszystkim Tetris. Tetris strzałeczką, krzyżaczkiem sobie możemy obracać góra, dół, a w dół możemy zjeżdżać też, przyspieszać i możemy sobie układać, słuchajcie, Tetrisa, jak ktoś lubi, to proszę bardzo, da się. Krzyżaczkiem gramy. Bardzo fajny pomysł, żeby dorzucić takie bonusowe gry. Można sobie czasami pograć, jak się nudzi i nie mamy smartfona pod ręką. Co jeszcze mamy, słuchajcie, ciekawego? Lista kanałów, ustawienia timera. No to w zasadzie takie podstawowe funkcjonalności. Mamy Network Configuration, już Wam chyba pokazywałem. I jeszcze pozostaje, słuchajcie, to też już było chyba. Tak, to już pokazywałem. Lista satelit, to w zasadzie całe, słuchajcie, menu. Jeżeli chodzi o jakość sygnału, tak jak powiedziałem, ja tutaj zastrzeżeń mieć nie mogę. Kanały są zmieniane naprawdę szybko. Tuner ma wyświetlacz, który informuje nas o tym, jaki kanał jest w tej chwili odpalony, natomiast nie jest to wyświetlacz idealny, on jest taki pod takim dziwnym kątem też trochę zamontowany, więc no też tutaj trochę oldschoolowo jest. Nie jest to jakieś super nowoczesne rozwiązanie.
Słowem podsumowania, ja bardzo lubię tego typu urządzenia, które integrują w sobie kilka osobnych urządzeń. Możemy dzięki temu zachować większy porządek i zmniejszyć pobór prądu. To urządzenie od Ostarka zastępuje tuner telewizyjny, telewizji naziemnej, tuner satelitarny i pozwala nam pozostać przy naszym starym telewizorze bez konieczności zakupu nowego. A jaka jest Wasza opinia? Dajcie znać w komentarzach pod filmem. W komentarzu w opisie będziecie mieli też link do sklepu, gdzie można ewentualnie nabyć tego typu urządzenie. Jest to oficjalny sklep producenta, więc tutaj polecam go ewentualnie zakupić. Jeżeli ktoś natomiast nie zasubskrybował kanału, to proponuję zrobić to teraz, najlepiej z dzwoneczkiem. Łapki oczywiście w górę motywują mnie do kręcenia kolejnych filmów, a ja zapraszam Was również do oglądania pozostałych wideo na kanale. Hej, hej!